Najdziwniejsze rzeczy, które zamówiliśmy. Ha, to moja case'a torebka. I want this bag!
Blondy.
Zobaczcie na mojego praktycznego case'a. <laughs> Ale fajne, też takiego chcę. Praktyczny i stylowy.
Ej, to mi się kojarzy tylko z jedną piosenką.
Poczęstuj się. Dobra, zobacz, jakiego ja mam humora. Ale to jest wielkie. Au! Dobra, ale wydaje mi się, że ty i tak wygrałeś.
Też mi się wydaje.
Au! <laughs> Dawaj tą frytę! Ha! Marrrr. Ale z takich rękawiczek to ja się nie spodziewałem.
Kici, kici tu kocica.
Wszyscy patrzą na moje cute rękawiczki.
Kapibara, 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 kapibara.
Przez to, że one są takie słodkie, ty wygrałeś.
Ha.
Oh yeah!
Taka na zimę, spoko, no bo tutaj nic w ogóle ci nie przewieje, ani nic. Wszyscy gotowi?
Dawaj.
3, 2, 1. Yeah. A ja wyglądam w sumie jak Teletubbisie teraz. Dajcie znać w komentarzu, który z nas miał najdziwniejsze rzeczy.